Miliarderzy Elon Musk oraz Mark Zuckerberg w oktagonie. To będzie zdecydowanie jedno z największych starć w historii ludzkości i skąd w ogóle powstała inicjatywa całej walki. Swoją drogą dziękuję za 100 tysięcy obserwacji na moim kanale, a jeśli jeszcze nie obserwujesz tego profilu, to gorąco polecam. Wracając do początku, to Meta, czyli firma Zuckerberga, ogłasza, że wypuści konkurencję dla Twittera, krytykując to, w jaki sposób zarządzany jest Twitter, uderzając tym samym do Elona Muska. Jak to bywa w sferze social mediowej, Elon wyśmiewa ten pomysł, na co dostaje komentarz od widza, żeby uważał na słowa, bo Mark trenuje jiu-jitsu. Następnie Elon odpowiada, że jest gotowy na pojedynek z nim w klatce, jeśli Zuckerberg wyrazi zgodę, a ten na Instagramie odpisuje, żeby podał lokalizację walki. W celu uzgodnienia starcia gigantów właściciel UFC Dana White kontaktował się zarówno z Elonem, jak i Zuckerbergiem i komentuje:
I was talking to both Elon and Mark last night. Both guys are absolutely dead serious about this.
Jeżeli dojdzie do tej walki, to dochód z niej ma być niby przeznaczony na cele charytatywne. I jako że to będzie batalia między dwoma ogromnymi firmami, to jestem wręcz pewny, że jeśli wygra taki Mark Zuckerberg, to zobaczymy wzrosty na akcjach Mety i vis-a-vis. Znając też Elona Muska, zapewne nie zabraknie fajerwerków, chociażby w postaci promowania Dogecoina, jako na przykład formy tatuażu, powodując wzrosty na tej kryptowalucie. Swoją drogą nie wiem, czy wiesz, ale Tesla jakiś czas temu wprowadziła płatności Dogecoinem na swoim sklepie internetowym, więc jeśli zobaczymy go w oktagonie, to wszystko jest możliwe. Poradnik, jak bezpiecznie wejść w rynek kryptowalut, znajdziesz w opisie tego profilu. Pozdro, wariacie.